Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, zobaczmy sobie pod ostatnim nagraniem, w którym otwarcie pokazaliśmy sprzeciw protestantyzmu wobec Ducha Świętego. Wyraźnie jest pokazany sakrament bierzmowania. Wyraźnie jest pokazane pośrednictwo, że Duch Święty zstępuje na ochrzczonych przez pośrednictwo apostołów, przez ich modlitwę i gest nałożenia rąk. Prawda? Protestantyzm to odrzuca żadne nałożenie rąk. Popatrzcie sobie na wpisy. Przygnieciony do muru protestantyzm, prawda? Nie potrafi robić nic innego, jak tylko pluć i po prostu udawać wielkiego figofago, pokazując coraz bardziej swoją tępą tempotę. Moi drodzy, dzisiaj sobie zaczniemy słuchać tutaj takiego nagrania, które z... nagrał dwa dni temu pastor Chojecki. Katolicyzm to chrześcijaństwo. No właśnie. Posłuchamy sobie tych mądrych mądrości. Będziemy tutaj poruszać kwestie, które no, byli, były już poruszane wcześniej, prawda? Ale no, zrobił tutaj sobie taką tyradę antykatolicką. No to sobie odpowiemy. Więc oddaję głos pastorowi Chojeckiemu. Nagranie jeszcze raz. Katolicyzm to chrześcijaństwo. Takie jest nagranie sprzed dwóch dni.
Najpierw zapytałem, czy chrześcijaństwo to religia. Teraz zapytamy, czy katolicyzm to chrześcijaństwo. Ja rozbiłem to na trzy punkty. Źródło autorytetu, główne przesłanie katolicyzmu i chrześcijaństwa i inicjacja, czyli jak człowiek zostaje katolikiem, jak zostaje chrześcijaninem. Dwie podstawowe księgi, to jest katechizm Kościoła rzymskokatolickiego za czasów Jana Pawła drugiego opracowany i wydany, i Breviarium Fidei. To jest wybór doktrynalnych wypowiedzi Kościoła. Proszę, to jest z katechizmu.
Pismo Święte jest mową Bożą utrwaloną pod natchnieniem Ducha Świętego na Piśmie.
Świetnie. Tu się zgadzamy.
Święta tradycja, Słowo Boże przez Chrystusa Pana i Ducha Świętego powierzone apostołom, przekazuje w całości ich następcom, by oświeceni Duchem Prawdy wiernie je w swym nauczaniu zachowywali, wyjaśniali i rozpowszechniali.
Widzicie, że w katolicyzmie istnieją dwa rodzaje Słowa Bożego. Jedno Słowo Boże, to pierwsze, to jest spisane, utrwalone na piśmie. Nie? To jest Biblia właśnie. A drugie niespisane. Święta tradycja.
No właśnie, święty Paweł pisze Do Tesaloniczan zostaliście pouczeni bądź żywym słowem, bądź spisanym słowem. Tak, a więc święty Paweł już w Nowym Testamencie wyraźnie wskazuje na dwojakość nauczania spisanego, czyli Pismo Święte, i żywym słowem, czyli tradycja. Tak? I o tym święty Paweł wyraźnie mówi, zresztą wyraźnie pisze, że o trzymaniu się tradycji. Poza tym, jeżeli nie uznajecie tradycji, no to proszę bardzo, no już stały element tutaj, mur nie do przebicia dla protestantów. Pokażcie mi apostolskie wyjaśnienie nauki o chrztach. Tak, to jest szósty rozdział listu do Hebrajczyków, od jeden do pięciu sobie można przeczytać i tam jest napisane, że to jest fundament nauki, tak, że fundamentem nauki o Chry- do fundamentów nauki o Chrystusie należy nauka o nakładaniu rąk, nauka o chrztach, nauka o pokucie za uczynki martwe, wiara w zmartwychwstanie, tak? No to proszę mi pokazać, czym jest nauka o nakładaniu rąk. Ma to być Pismo Święte, nie wasze wodolejstwo, tylko Pismo Święte. I już na wstępie leżycie, bo czegoś takiego nie ma. A skoro fundament, yy, skoro należy to do fundamentów nauki o Chrystusie, a tego w Piśmie nie ma, to znaczy, że nie ma czegoś takiego jak sola scriptura, tylko że Pismo Święte jest dopełnione tradycją, tak? To, czego nie ma w Piśmie Świętym, prawda, konkretnie wyjaśnione, jest właśnie w tradycji. Dlatego protestantki nie mają pojęcia, czym jest nauka o nakładaniu rąk. Katolicyzm ma. Dlaczego? Bo obok Pisma Świętego ma tradycję. Protestantki nie wiedzą, czym jest e, pokuta za uczynki martwe, tylko tam se wymyśla swoje. Nie wie, dlatego, bo w Piśmie Świętym nie ma konkretnego wyjaśnienia, czym jest pokuta za uczynki martwe. Nie przeczytamy o tym nigdzie. Protestantki będą lać wodę, ale to będzie ich woda, a nie Słowo Boże. Katolicyzm oczywiście, że ma. Dlaczego? Bo przyjmuje całość objawienia, czyli właśnie tradycję i spisane słowo. Tak?
Zresztą Chrystus nie rozdawał gedeonitek. Chrystus głosił Pismo Święte, głosił Słowo Boże i apostołowie też głosili ustnie, a nie rozdawali gedeonitki. No ale co zrobić? Protestantki wszystko potrafią wykręcić, zaprzeczyć. No, przeczą pośrednictwu, po czym powołują się na, list, na świętego Pawła, który mówi, że jest jeden pośrednik między Bogiem a Chrystusem, Chryst, między Bogiem a człowiekiem Chrystus Jezus. Ale mnie to nie obchodzi, co pisze święty Paweł. No bo jeżeli y, powołujecie się na świętego Pawła, a wy macie Solo Christi, to nie obchodzi mnie, co święty Paweł pisał. Wy macie mi pokazać, co sam Chrystus bezpośrednio mówi. O, święty Paweł był natchniony. A więc powoł- o, naukę o tym, że jest jeden pośrednik, bierzecie od pośrednika, jakim jest święty Paweł Matołki. Ale wy tego nie widzicie, bo jesteście ślepi. Tak samo nie jesteście zdolni do, dotrzeć, dostrzec tego, że w Piśmie Świętym jest wyraźnie napisane o tradycji i wyraźnie nas do tradycji kieruje. No ale to trzeba być protestantkiem, żeby właśnie, no właśnie, trzeba być protestantem.
A drugie niespisane. Święta tradycja, czyli tak jak nauczają katolicy, Słowo Boże przekazane ustnie i tak dalej. Ja
No to właśnie jeszcze raz święty Paweł pisze, pouczeni zostaliście bądź żywym słowem, bądź pisanym. No właśnie, żywe słowo mówione, tak? No właśnie, apostołowie głosili Słowo Boże żywym słowem, a nie rozdawali strażnice i gedeonitki jak garażowe sekty.
kiedyś toczyłem taką dyskusję z księdzem katolickim i po dyskusji też na Politechnice jeden ze studentów wstaje i mówi: no ale proszę księdza, gdzie jest ta tradycja? Bo on mówił Pismo Święte tak, ale przecież jest jeszcze tradycja. No i ten student, mądra głowa, od razu skumał, że no to jak jest ta tradycja, to on sobie tak weźmie i przeczyta tę tradycję jak Biblię, no już będzie wiedział, co jest grane. Mówi, proszę księdza, ale gdzie ta tradycja jest spisana? Żebyśmy mogli ją poznać. O, nigdzie. Czytajmy
No bo tradycja, jak samo na, jak się przeczyta, to jest słowo przekazywane, przekaz ustny, tak? A nie spisany. Więc, yy, a gdzie jest? Jest przechowywany w kościele. Tradycja jest przechowywana w kościele. No, no ale to trzeba po prostu szerzej znać naukę katolicką, prze, prze, przede wszystkim być człowiekiem myślącym homo luterusem, a nie startować do rzeczy yy, z poziomu homo, trzeba być homo sapiensem, tak? A protestantki z poziomu homo luterusa startują do rzeczy, które ich po prostu przerastają.
Dalej.
Wynika z tego, że Kościół, któremu zostało powierzone przekazywanie i interpretowanie objawienia, osiąga pewność swoją co do wszystkich spraw objawionych nie przez samo Pismo Święte. To też obydwoje należy z równym uczuciem czci i poważania przyjmować i mieć w poszanowaniu.
Zobaczcie, nie tylko przez samo Pismo Święte. Nie tylko. Jednym z podstawowych
No właśnie, nie tylko przez Pismo Święte. Święty Paweł o tym pisze. Zostaliście pouczeni bądź żywym słowem, bądź pisanym. Tak? To jeszcze twardziej powiem. Naukę o nakładaniu rąk rzymski katolicyzm zna ze słowa żywego, z przekazu. Nie zostało to spisane przez apostołów w Nowym Testamencie. Ale zrozumienie jest. I jest ono tak samo nieomylne, jak to, co ten przekaz ustny jest tak samo nieomylny, jak to, co zostało spisane. Dlaczego? Dlatego, bo cała tajemnica objawienia, czyli y, Słowo Boże i tradycja pochodzą od Boga, który jest nieomylny i jedno i drugie jest nieomylne, tak? I jedno i drugie, tak? Tradycja i Pismo Święte stanowią te elementy na, na coś, co się nazywa tajemnicą objawienia. Pełnia objawienia jest właśnie w tradycji i w słowie spisanym. Tak? No to jeszcze raz. Właśnie.
tych pytań reformacji było dokładnie to samo. Co jest naszym najwyższym, nienormowalnym przez nic, na którym już nie ma nic innego źródłem autorytetu? I tamtejsi ludzie stwierdzili, chcemy trwać przy nauce apostolskiej, przy Słowie Bożym.
No i Kościół rzymskokatolicki to robi. Dlaczego? Bo Słowo Boże mówi nam o istnieniu tradycji. Tak? Tylko że dlaczego rzymski katolicyzm trwa przy Słowie Bożym i trwając przy Słowie Bożym trwa przy tradycji? Bo jest homo sapiensem. Dlaczego protestant próbuje trwać przy Słowie Bożym, a odrzuca wszystko to, co Słowo Boże głosi i co w nim jest zawarte? No bo jest homo luterusem. A do natury homo luterusa należy bunt. Nawet ślepy, albo inaczej, przede wszystkim ślepa, ślepota, ślepy bunt. Nieważne, że im się pokazuje prawdę, jak wczoraj w nagraniu, prawda, nieważne, to to jest, ale tak jest, że nie ma i trzeba być dalej ślepo ślepym betonem.
To jest natura, istota i jądro protestantyzmu. To jest to wszystko, co się składa na tą istotę właśnie Homo Luterusa. Ślepa ślepota, zbuntowany bunt, pyszna pycha, nadęta buta. To jest po prostu to, co najgorsze. Wszystko się spina właśnie w byciu protestantem, tak? On już jest, on nic nie potrzebuje, nic nie musi robić. On nawet nie, nikogo nie potrzebuje, tylko se sam wierzy, jak chce. E, dobra, moi drodzy, resztę sobie będziemy odsłuchiwać, albo może jeszcze chwilę sobie odsłuchamy tych y, mądrości pastora Chojeckiego.
Bożym. Tylko Pismo Święte. I w kontrze pewność swoją dotyczących Boga opiera nie tylko na Piśmie Świętym. Jest Pismo Święte plus. Widzimy, że plus już ta święta tradycja, która nigdzie nie jest spisana. Ale to nie koniec boleści. Jedźmy dalej.
Dobra, to na tym sobie zakończymy, bo tu już będzie wchodził w kolejny punkt, a nie chcę się też tutaj rozciągać. Więc protestantki kochane, pokażcie mi w Piśmie Świętym, że nie ma tradycji. I skoro uważacie, że nie ma tradycji, no to ponawiam pytanie. Wiem, że znów pozostanie bez odpowiedzi, ale są też nowi słuchacze, prawda, ci, którzy tutaj słuchają. Szósty rozdział listu do Hebrajczyków od jeden do pięciu. Tam jest nauka, że fundamentem nauki o Chrystusie jest nauka o nakładaniu rąk. Proszę mi apostolsko z Piśmie Świętym przedstawić, gdzie to jest wyjaśnione, tak samo nauka o chrztach i nauka o pokucie za uczynki martwe. Nie pokażecie tego, bo tego nie ma, ale dalej będziecie pluć i szczekać jak takie ślepo, ślepe betony, że nie ma tradycji. No to jak nie ma tradycji i jest sola scriptura, to powinniście mieć zrozumienie tych rzeczy na podstawie sola scriptura, ale sola scriptura tego nie wyjaśnia, więc macie braki w poznaniu Chrystusa. Pozdrawiam.